Curdies Inlet. Pierwsza rzecz, która rzuciła mi się w oczy, gdy tu przyjechałem, to tablica z napisem No camping or sleeping in vehicles in this area. Penalties apply. Czyli gdybym tutaj pozostał i spał w samochodzie, to bym prawdopodobnie mógł zapłacić dużą karę. I tak naprawdę nie wiedziałem, co mam robić, czy zostać tutaj i zaryzykować, zostać w nocy, czy po prostu jechać gdziekolwiek indziej. Najstarsi panowie, którzy przypłynęli łódką z połowów, powiedzieli mi, że mógłbym znaleźć inne miejsce. Wskazali mi, gdzie mogę pojechać, że tam mógłbym pozostać. To będzie prawdopodobnie już na rzece, na Curdies River, ale również tam są węgorze i tam mogę przenocować. Więc prawdopodobnie pojadę, poszukam tego miejsca, zdecyduję się na to miejsce. Przy okazji no, ci panowie wrócili z połowów, mieli chyba z 15 pięknych, ładnych, dużych brimów złowionych tutaj, na tym właśnie rozlewisku, na tym jeziorku. Okej, jest tutaj most. A co pod mostem? Jest jakaś woda? O, jest pomościk nawet, widzę. Tylko czy tam się da łowić w tym miejscu? Nie wiem.
No, niestety nic z łowienia na Curdies River. Brzegi w tym miejscu są pozalewane. Były tutaj jakieś pomosty po jednej stronie tego dużego mostu i po drugiej stronie. Wszystko jest pod wodą. Brzegi zalane. Nie ma dostępu do wody. Także to miejsce odpada. Prawdopodobnie chyba wrócę nad Gellibrand River, tam gdzie byłem wczoraj i dzisiaj rano, skąd wyjechałem, bo nie mam innego wyjścia. Przenocuję jeszcze jedną noc tam i posiedzę w tym samym miejscu może jeszcze. A więc z powrotem do Gellibrand River na jeszcze jedną noc. I tak oto wróciłem na swoje stare miejsce. Widzę, że nikt tego miejsca mi nie zajął, więc mogę postawić dokładnie w tym samym miejscu samochód i mogę rozpocząć walkę z rybami ponownie.
No, wędki już zarzuciłem. Tym razem tylko na robaki, dlatego że wszystkie ryby, które złowiłem wczoraj, brimy i węgorze, wszystko złowiłem tylko na robaki. Na ślimaki nic nie brało, więc dzisiaj nie będę używał w ogóle ślimaków. No i teraz tylko oczekiwanie na brania, a w międzyczasie przygotuję sobie obiad, usmażę sobie złowionego dzisiaj rano brima. No, a później jeszcze muszę się przygotować na nocną walkę z komarami, które tutaj naprawdę atakują niesamowicie. Chmury ciągle na horyzoncie, na razie nie pada, wiatr troszeczkę nie jest, ucichł, nie jest tak duży jak był wczoraj, ale deszczyk jeszcze może przyjść. Wolałbym, żeby nie przyszedł, żeby już nie padało. No i tak będę siedział znowu do godziny może, nie wiem, 11, 12 w nocy, a później jak zwykle pójdę się zdrzemnę i będę co jakiś czas tylko wstawał i sprawdzał wędki, czy coś nie wisi na wędkach. Powiedzcie, czy może być coś lepszego od świeżo złowionej i świeżo usmażonej ryby? No, usmażyłem sobie brym usmażony i oczywiście usmażyłem również jednego węgorzyka. Nie mogłem się powstrzymać, żeby sobie go nie usmażyć. Do tego grzanka z żytniego, przaśnego chleba. No i obiadek dzisiejszy będzie smakowity.
W trakcie jedzenia obiadu, w trakcie jedzenia tej smażonej rybki, nagle nastąpiło branie i mam kolejnego brima. No jest o centymetr poniżej wymiaru, 27 cm, a powiem, wymiar jest 28 cm. No i idę go wypuścić.
I znowu sytuacja... O, komary. I znowu sytuacja się powtórzyła. Coś pociągnęło i zostawiło. Coś się zabawia z moją przynętą. Ubrałem się ponownie ciepło. Trochę po to, żeby chronić się przed inwazją komarów. A trochę dlatego, że jest mi naprawdę zimno. Noce są dosyć chłodne, a już jest wieczór, w tej chwili się zaczyna, więc chcę być troszeczkę cieplej ubrany, żeby nie marznąć, siedząc tutaj do godziny, załóżmy 12 w nocy. Przed chwilą złowiłem zupełnie inną rybę. Musiałem pierw się upewnić, czy to jest Australian Bass, czy Estuary Perch. No, a po sprawdzeniu wygląda na to, że to jest Estuary Perch raczej. Chociaż na 100% nie mam pewności, bo są bardzo, bardzo do siebie podobne. No idę zaraz wypuszczę tą rybkę, jest niewymiarowa. Brakuje jej jakieś 10 cm do wymiaru legalnego.
Jeszcze nie zdążyłem wypuścić tego Estuary Perch, a już mam Brima, którego też zaraz wypuszczę. Brim już w wodzie, a teraz kolejna percza. Jeszcze raz do fotografii i wracaj do wody, przyjacielu. Ten zimny wiatr ustał na tyle, że mogłem zdjąć tą ciepłą kurtkę. W tej chwili już się uspokoiło. Już nie jest tak chłodno, jak było z samego wieczora. No i komary przestały atakować. Najgorzej właśnie biorą się za atak, najbardziej atakują z samego wieczora, jak się ściemnia. W tej chwili już jest ciemno, środek nocy. No i już nie są tak aktywne. Nie wiem, jeszcze posiedzę z 2 godziny może i zobaczymy, co jeszcze się złowi. Jak na razie nie ma żadnego węgorza. Są brimy, a węgorza nie ma.
Przez całą noc nic nie było, dopiero teraz z samego rana złowiła się taka mała sznuróweczka. Uciekam z powrotem do samochodu, bo komary znowu zaczęły atakować od samego rana już. Rano sytuacja znowu się powtórzyła. Złowił się bream i znowu pociągnął mi pod pomost i zakręcił żyłkę tym razem o dwa słupki. Rybę wyciągnąłem, idę w tej chwili odczepić, ale żyłka jest poplątana pod pomostem i będę musiał prawdopodobnie ją rwać albo ciąć. Całkiem ładny bream, no ale tym razem go wypuszczę. Miałem wczoraj breama na obiad. Dzisiaj już nie będę brał. Wypuszczam tą rybkę.
Widzę morsa w wodzie. Jest zimno, lodowata woda w tej chwili. Stary dziadek w moim wieku przyszedł tutaj i kąpie się, pływa. Obydwie wędki są do naprawy. Jedna żyłka splątana przez tego malucha, węgorza, a druga zerwana, musiałem zrywać ta, na której był ten bream. No ale już tak nie będę stawiał tutaj wędek, będę jechał w drugie miejsce, będę pomału się zwijał. Ten sam rybak, który był tutaj wczoraj, przed chwilą wypłynął na wodę. Znowu popłynął po kolejne węgorze. No już wraca w tej chwili z powrotem bardzo szybko. Dosłownie 20 minut temu jak popłynął po węgorze, a już wraca. Znaczy, że nie tak daleko od tego miejsca miał postawione swoje żaki.